Środek od środka, wersja poszerzona. Widać, gdzie będziemy dzisiaj. Wietnam wita, zaprasza. A przy okazji od dwudziestego piątego stycznia do drugiego lutego organizuje trzynasty Kongres Partii. Rzecz niebagatelna, dziejąca się raz na pięć lat. No i wybierająca władzę Wietnamu. O tym dziś. A ponieważ Wietnam kojarzy się poza tym, że z wojną u nas i ze znakomitą kuchnią, no to także można by zacząć krzycząc Good Morning Vietnam, tak jak Robin Williams w znakomitym filmie. Ale z tego filmu dla Was cytat, żeby dobrze go przeczytać, zgodnie z tym, jak było to przekazane w filmie. Prezydent Johnson wyraził przekonanie, że sytuacja w Wietnamie pogorszy się, zanim ulegnie polepszeniu. Taki komunikat wypluwa z siebie dalekopis jako jedną z wiadomości już pod koniec filmu Good Morning Vietnam. Najpierw trzeba coś zniszczyć, żeby potem uratować. Tak mówił jeden z dowódców amerykańskich w Wietnamie. No i taki trochę był bezsensowny sens tego, co robili w Wietnamie Amerykanie przez lata, prowadząc wojnę. Wietnam się nie poddał, nie poddał się również Francuzom, wygrał dwa starcia, a tak naprawdę i trzecie, dłuższe, niekończące się od wieków trwające starcie z Chinami, którego teraz teoretycznie nie ma, ale które również istnieje, ponieważ spór na Morzu Południowochińskim toczy się w najlepsze i także dopisał się niedawno jego nowy rozdział. Kapelusz pomaga przypomnieć sobie, na czym polega klimat w miejscu, w którym jesteśmy. Słońca jest wiele, trzeba się od niego osłaniać solidnie, ono jest wszędzie. To nie chodzi o to, żeby wyglądać dziwnie bądź śmiesznie albo oryginalnie, ewentualnie poprawiać sobie wizerunek, jeżeli ktoś by lubił takie czapeczki. Nie chodzi także, żeby pamiętać o to, jak naprawdę potrafi być pięknie w Zatoce Halong wśród takich wapiennych mogotów, takich struktur, które sobie wyrastają z, z czasów rzeźby krasowej, o ile pamięć mnie nie myli, z morza. Według legendy to pozostałości smoków. Wietnam był stworzony przez smoczą parę. Ale legendy to jedna rzecz. Rzeczywistość jest inna. W rzeczywistości władza w Wietnamie, bo zaczęliśmy od kongresu, przypomina taką piramidę. Biorąc wskaźnik. Podstawa jak zawsze szersza, najszersza w każdej piramidzie. Jeżeli e, mamy do czynienia z Wietnamem, to zbierający się kongres zaprasza na obrady tygodniowe tysiąc pięćset uczestników tego kongresu, całego zgromadzenia delegatów. Z nich wybiera się węższą, dwustuosobową grupę Komitetu Centralnego, następnie jeszcze węższą grupę Biura Politycznego, obecnie liczy dziewiętnaście osób, a z nich cztery główne filary władzy, ponieważ nie ma kogoś takiego jak jeden przywódca Wietnamu obecnie. Kiedyś przyzwyczailiśmy się mówić, że był Ho Chi Minh, Stąd miasto Ho Chi Minha, obecny Saigon. Później po nim był Le Duan, ale kiedy w osiemdziesiątym szóstym roku umarł, rozpoczęto wprowadzanie reform i wprowadzono kraj, widząc co zrobiły już, co robiły od siedemdziesiątego ósmego roku Chiny i co działo się z niewprowadzającym reform Związkiem Radzieckim, Wietnam jako kraj komunistyczny od osiemdziesiątego szóstego roku, od dziewiątego kongresu, czyli kilka poprzednich obrad tego ciała wstecz, teraz mamy trzynaste, rozpoczął wprowadzanie reform, które nazywają się Doi Moi. Trzy literki razy dwa, Doi Moi pisane, a Doi Moi. Trudna jest wymowa wietnamska, ale bardzo wciągająca. Od nowa. Restauracja. Wprowadzenie innowacji, ale na polu ekonomicznym. Rozpoczął takie wprowadzanie. No i przyjęto model bez jednego przywódcy, stąd cztery filary. Cztery filary dlatego, że na czubku tej piramidy takie cztery nóżki powinny wyrastać, składające się, odłożymy sobie to na bok, składające się z przewodniczącego partii numer jeden, prezydenta kraju numer dwa, premiera numer trzy oraz przewodniczącego Zgromadzenia Narodowego numer cztery. Obecnie dzieje się tak, jeden z psów coś usłyszał. Obecnie dzieje się tak, że numer jeden i dwa łączy ta sama osoba, Nguyen Phu Chau, który jest starszym panem, zbliżającym się, znaczy już, już dawno, który minął czas emerytalny, ma siedemdziesiąt sześć lat, zgodnie z prawem w Wietnamie przechodzi się na emeryturę w sześćdziesiąt, mając sześćdziesiąt pięć lat, więc praktycznie wszyscy politycy, o których będzie mowa, powinni już być dawno odesłani na spokojne życie bez angażowania się w sprawy kierowania krajem. Ale Nguyen Phu Chau zajmuje obecnie oba te stanowiska, pierwszy sekretarz partii, generalny sekretarz oraz prezydent kraju. W dwa tysiące osiemnastym roku zmarł poprzedni prezydent i Nguyen Phu Chau musiał tę funkcję przejąć. Teraz sytuacja wróci do normy. Znowu te, te dwie funkcje łączone przez Nguyen Phu Chaua rozejdą się, przynajmniej taki jest plan. Kto dostanie awans albo kto nie dostanie awansu, będzie mówiło wiele o tym, co zadzieje się z wietnamską polityką w najbliższej przyszłości. Na awans bowiem e, może liczyć obecny premier, również Nguyen, to samo nazwisko, Nguyen Xuan Phuc. To jest taki pan, którego możecie zobaczyć, tutaj mam taką pocztówkę, gdzie jest mój wskaźnik? Tu taka pocztówka wydana w poprzednim roku, kiedy Wietnam miał prezydencję w grupie krajów Azji Południowo-Wschodniej, czyli ASEAN. Przejął prezydencję od Tajlandii. Obecnie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok oddał ją Brunei, sułtanatowi. Natomiast to jest pan Nguyen Xuan Phuc, taki pan z okrągłą głową, z którego Wietnamczycy śmieją się, trochę podśmiewują się, bo władzy krytykować za bardzo nie można, że on zawsze głowę trzyma tak trochę na bok.
Że nigdy jeszcze nie widziano go, żeby przed kamerami stał prosto. Tak jak nawet widzicie tutaj Prayut Chan-o-cha, premier Tajlandii jest no taki wyprostowany, to Nguyen Xuan Phuc jest taki zawsze troszkę na bok. Ale oczywiście to detal. Kto rozlicza polityków ze sposobu, w jaki trzymają głowę? Każdy Wietnamczyk trzyma swoją głowę prosto i podniesioną, a to, że mu troszkę, troszkę ewentualnie się przekrzywi, no to cóż z tego. No i ewentualnie jest duża szansa, że obecny premier, właśnie ten pan od głowy i przekrzywiania się, może zostać nowym prezydentem. Ale nie musi, ponieważ wcale nie jest powiedziane, że to, że Wietnam pod jego przewodnictwem znakomicie poradził sobie z koronawirusem, o czym za chwilę, da mu gwarancję awansu. Numerem cztery, a obecnie numerem trzy ze względu na łączenie tych pierwszych dwóch stanowisk przez jedną osobę, jest jedyna pani w tym towarzystwie, ale która nosi takie samo nazwisko jak pozostali panowie, Nguyen, to N G, takie nosowe Nguyen, zapisywane tak jak zwykliśmy czytać Nguyen, ale czyta się Nguyen. Pani Nguyen Thi, skorzystam ze ściągi, żeby się nie pomylić, Nguyen Thi Kim Nan. Thi to wyznacznik tego, że mówimy o kobiecie, taki dodatek, który tworzy, który poszerza liczbę sylab w tym imieniu do czterech, normalnie przeważnie są trzy. Więc mieliśmy pana Nguyen Phu Chau, Nguyen Xuan Phuca i panią Nguyen Thi Kim Nan. To jest obecna przewodnicząca Zgromadzenia Narodowego. Kto dostanie awans, a kto nie, najprawdopodobniej jest już ustalone wcześniej, ponieważ obrady kongresu są przeważnie symboliczne. Dzisiaj mamy ostatni poniedziałek stycznia, rozpoczęły się te obrady krótkim wstępem, po czym powiedziano wszystkim, żeby dostali czas wolny, żeby cieszyli się tym, że już się dzisiaj nic nie wydarzy, więc pierwszy dzień w ten sposób spokojnie się zakończył, prawie tak szybko jak się rozpoczął. Z ciekawszych rzeczy, dostałem akredytację na ten szczyt, więc to, do czego czasami zdarzało się przyzwyczajać, czyli takie korespondencje zagraniczne w czasie wirusowym, kiedy podróż po świecie nie jest za bardzo możliwa, obecnie się uda w sposób wirtualny, bo taka akredytacja pozwala na wstęp na spotkania prasowe, tak jakby się było na miejscu, siedząc w jakimś centrum prasowym dla dziennikarzy. I czy w kapeluszu, czy nie, zawsze można zadać jakieś pytanie, ponieważ system umożliwia taką interakcję również z ludźmi na miejscu, oddalonymi o tysiące kilometrów od nas. Dlaczego wirus tak źle nie potraktował Wietnamu, bo przecież cały świat dostał wirusem między oczy, już od ponad roku trwa ten stan. Dlaczego Wietnam poradził sobie dobrze z wirusem?
A tak naprawdę chyba jako jeden z najlepiej radzących sobie z tą nową, nieznaną chorobą na świecie. Po roku obecności choroby w Wietnamie doliczono się jedynie tysiąc pięćset czterdzieści osiem przypadków i tylko, o ile można powiedzieć, tylko trzydziestu pięciu zgonów. Tylko w tej sytuacji, kiedy ktokolwiek umiera, jest to rzecz straszna, ale widząc, co dzieje się na świecie, nawet u nas, kiedy to u nas już liczba i zachorowań, i zgonów przekroczyła dawno to, co było raportowane przez Chiny, no to Wietnam jawi się jako zielona wyspa. Powodów jest wiele. Jeden z nich znajduje się na kolejnej pocztówce. To duet dwóch piosenkarzy, którzy tak ubrani charakterystycznie pokazują, jak myć ręce. Wietnamskie Ministerstwo Zdrowia zaraz na początku, kiedy spodziewano się choroby, ponieważ Wietnam od wieków przyzwyczaił się do tego, jak należy czytać Chiny i jak rozumieć to, jeżeli oni mówią, że coś się zbliża i może, może gdzieś tam się pojawi, to Wietnam już jest gotowy, murując się dookoła, żeby nie było gorzej. Szybką prewencję antywirusową i zamykanie granic wprowadzono w Wietnamie już na samym, samym początku. Przypominam, że dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku Wuhan zostało zamknięte na początek chińskiego Nowego Roku. Wtedy, kiedy spodziewano się wielu podróży, setek tysięcy to za mało powiedziane, dziesiątek milionów podróży po całym kraju, o ile nie setek milionów podróży, kiedy okazało się nagle, że z samego Wuhan zniknęło przed jego zamknięciem kilka milionów ludzi, właśnie rozjeżdżając się po, do, po, no tak, po domach, po swoich rodzinnych domach i stronach, teoretycznie przyczyniając się do rozniesienia tej choroby po świecie. Choć to wciąż nie jest potwierdzone, ale już przyjmijmy taką wersję wydarzeń. Wietnam zamknął granice z Chinami, mimo że stara się o dobre stosunki z Chinami, mimo że wie, że lepiej tamtejszej partii nie drażnić, mimo że narody są teoretycznie bratnie. Wolano szybko zamknąć granice, sponsorować wydanie piosenki, która dzięki popularnemu rytmowi, tak zwanemu, no, tak zwanemu, należącemu do nurtu tak zwanego V-popu, czyli tak jak mamy K-pop z Korei, to V-pop, wietnamski pop, muzyka młodzieżowa, i popularnym wykonawcom, którzy dostali e, polecenie, przygotujcie jakąś piosenkę, która pokaże, jak myć dłonie, gdzie się nie dotykać, czyli na przykład od razu też, żeby nie wsadzać rąk do oczu i nie roznosić wirusa. Oni to wiedzieli od początku, żeby unikać bliskiego kontaktu i przy okazji sobie to w rymowany sposób zapamiętać. Od razu taki materiał rozniósł się po sieci. Ponieważ piosenka nazywała się GhenCoVy, Covi jako COVID, a Gen jako zazdrość, zazdrosny wirus, panowie przerobili swój poprzedni hit, dodali nowy tekst. Działali szybko, liczył się czas. E, tak jak w Wietnamie jest, przyjmijmy sto milionów ludzi, tam niecałe sto, To już zaraz w pierwszych tygodniach popularności tej piosenki, obecności tej piosenki, obejrzało ją się w internecie prawie pięćdziesiąt milionów razy. Niemal co drugi człowiek w Wietnamie, a tam rozpowszechnienie telefonów komórkowych i korzystanie z internetu jest bardzo, bardzo powszechne. Niemal co drugi człowiek w Wietnamie zobaczył taki materiał. Wpadło mu jakoś teoretycznie w ucho te, te rytmy, ten, ten sposób działania, przeciwdziałania zarażeniom koronawirusem i to też przyczyniło się do rozpowszechnienia świadomości, z czym ma się do czynienia i jak można temu zapobiec. Można się śmiać, że jak piosenką walczyć z wirusem, kiedy na szczepionki trzeba było czekać i ludzie wciąż umierali i umierają masowo. Ale zadziałało. Jeżeli zamykało się granice, zamykało się je szczelnie do bólu. Kiedy przyjeżdżali ludzie z zagranicy, organizowano im przymusowe ośrodki odosobnienia. Zajmowało się nimi wojsko. Wojsko było tak sprawne, że nawet cudzoziemcy chwalili się w mediach społecznościowych. Nikt ich do tego nie zmuszał, nikt, ich, nikt im za to nie płacił. To nie chodziło o to, żeby rozsiewać propagandę, że wietnamski komunizm jest super. Uczcie się. Cudzoziemcy nie mogli wyjść z podziwu, że żołnierze śpią na zewnątrz, a dla tych, którzy przyjechali i muszą spędzać kwarantannę w, w koszarach wojskowych, oddawane są do dyspozycji ich niewielkie i skromne kwatery. Wietnamczycy są bardzo mili, to jest niepodważalny fakt. Warto tam pojechać, żeby przekonać się na własne oczy, uszy i nos, jak to jest przepiękny kraj. Co więcej, dlaczego wirus był w stanie się tam nie przedostać szeroko? Wietnamczycy są również bardzo odpowiedzialni. Nie wygrywa się wojny ze Stanami Zjednoczonymi, przenosząc haubice i moździerze przez góry na plecach i rowerami, kiedy dopuszcza się jakiekolwiek odstępstwa i działanie na własną rękę. Oczywiście jest to naród ludzi przedsiębiorczych, którzy interesy stawiają ponad wszystko, ale jeszcze ponad interesami jest patriotyzm. I tam tego nikt nie musi być uczony. Kolejna rzecz to bardzo młode społeczeństwo. Jeżeli wirus atakuje ludzi starszych i jest dla nich najbardziej niebezpieczny, to również istnieje szansa, że bardzo wiele osób, po bardzo wielu osobach ten wirus przeszedł bez żadnych konsekwencji. Aczkolwiek również jest to niepotwierdzone. Dodatkowo, jeżeli mówimy o wybieraniu władzy i o tym, czy obecny premier może spodziewać się jakiejś promocji za to, że poradził sobie dobrze z wirusem. Może tak, ale może nie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Wietnam obchodził trzydziestopięciolecie reform otwarcia, tych Đổi Mới, wprowadzonych w osiemdziesiątym szóstym. No i teoretycznie wszystko przemawia na korzyść obecnego premiera, ale Wietnam jest krajem hermetycznym.
Mam e, jako przykład, tak jak czasem pokazuje się dzieła Mao czy e, myśli Xi Jinpinga, to Nguyen Phu Chau, jego nazwisko jest, jego imię, przepraszam, nazwisko jest na początku, jego imię zapisywane jest w ten sposób. My to widzimy jako Trong, teoretycznie Ciąg, ale w tej sytuacji ciało. Nguyen Phu Chau. E, odbudowa w Wietnamie to jest właśnie jego dzieło o Doi Moi, które zapisuje się w ten sposób. Książka równie nie do przejścia myśli prezydenta i sekretarza generalnego partii o tym, jak skutecznie Wietnam wprowadzał i wietnamska partia wprowadzała reformę, są lekturą nie do przejścia. Nie sądzę, żebym przesadzał. Podsumowanie ekonomii i gospodarki Wietnamu po dwudziestu latach wprowadzania reform. I jeszcze mam jedną rzecz, żeby pokazać wam, z jakiego rodzaju krajem mamy do czynienia. Kiedyś na lotnisku w Hanoi udało mi się dostać taką książkę, ona ma niemal tysiąc stron. Podróżując, wałęsając się przez wietnamską kulturę, tysiąc stron esejów, których jest <laughs> niemal tysiąc, bo one są, one mają po, po stronę albo po pół. Mi też się zdarzało tak pisać, to takie sylwarium, takie lasy rzeczy. Ni to eseje, ni to myśli zebrane. Takie po prostu pomysły, które są ważne. Rozumiem ideę, ale przyznam wam szczerze, tutaj oczywiście jest bardzo wiele ciekawych informacji, ale wietnamskie publikacje, podobnie jak wietnamskie filmy, mają do siebie coś takiego, co sprawia, że graniczą z jednej strony z dziecięcą naiwnością, z drugiej, bo tych boków jest wiele, z drugiej z czymś, co nie przywiązuje żadnej wagi do szczegółów, czy historycznych, czy kulturowych, z kolejnej do tego, że konkretne rzeczy są niepodważalne i nie można przejść koło nich obojętnie, a po czwarte do takiej monotonii, która produkuje tysiącstronicową książkę z powtórzeniami, prawie jakby się to czytało w jakimś sanskrycie. Nie czytałem w sanskrycie, ale wiem, że w kulturze Indii przyjęło się opisywać to samo, że nie, to samo, a potem zostało przerobione w to samo, które było czymś innym. W trochę taki monotonny, melodyjny rytm, którego, który trudno oddać po polsku, chociaż na pewno można by to zrobić. Tylko pytanie, kto by to przeczytał. Taka gruba książka z tak czasami niepotrzebnymi powtórzeniami pokazuje sposób myślenia Wietnamczyków. Oczywiście jest to jedna książka, ale no, starałem się ich widzieć więcej niż jedynie tą. I również to samo mogę powiedzieć o wietnamskich filmach, które stają się odrobinę nieczytelne. To rzecz gustu, ale coś w tym jest.
Wybory władz. Kandydatów jest wiele, a żeby było trudniej, to trzynasty Kongres Partii w Wietnamie zbiega się z inauguracją Joe Bidena jako nowego prezydenta w Stanach Zjednoczonych. Jest to oczywiste nowe otwarcie. Wietnamczycy uwielbiali Trumpa. Dla nich był czytelny, ponieważ nienawidził Chin. Wietnamczycy trzymają teoretycznie wspólny front z Chinami jako państwo socjalistyczne, budując socjalizm po swojemu, ale wiedzą, ile upokorzeń można dostać od Chin na przestrzeni wieków, już to sprawdzili na przestrzeni ostatnich dekad, mieli dowód na przykładzie Morza Południowochińskiego, kiedy Chiny rozpychają się tam jak chcą i budują strefę swoich wpływów bez żadnego mrugnięcia okiem na to, co mówi społeczność międzynarodowa. Wietnam wie, że może liczyć na siebie, a w momencie, kiedy był Trump, trochę na Trumpa, ponieważ z wojny amerykańskiej, tej wielkiej nienawiści między narodami nie zostało już w praktyce wiele, w pamięci oczywiście masa rzeczy, ale w praktyce wiele nie zostało, ponieważ oba kraje weszły na nowy kurs i poprzednie administracje amerykańskie dotrzymały słowa i zniosły embargo na amerykańską broń do Wietnamu. Czy to potrwa dłużej, czy nie? Obecnie budowany jest klimat wytykania Wietnamowi błędów. Unia Europejska bardzo długo wstrzymywała układ o wzajemnym handlu, kierując się prawami człowieka. Teraz wystosowano nowy dokument, nowy protest w Brukseli, który daje znać Wietnamowi, że nie podoba się społeczności międzynarodowej, a przynajmniej tej europejskiej, unijnej, represjonowanie blogerów, którzy za krytykę władzy trafiają na lata do więzienia. To działo się i wcześniej. Nie zmieni się na pewno zgodnie z kursem partii. Ewentualnie kongres może pokazać, czy zmiany będą cementowane, czy może da się liczyć na jakąkolwiek odwilż. Pytanie tylko, jak bardzo Wietnam będzie krytykowany przez Joe Bidena? Na razie do, w okolice Tajwanu i Morza Południowochińskiego amerykańska marynarka wysłała jeden ze swoich lotniskowców, Theodore Roosevelt. Jakikolwiek amerykański no, lotniskowiec to, to rzadkość, chociaż ostatnio nie aż tak duża, ale jakakolwiek amerykańska jednostka marynarki wojennej w rejonie Morza Południowochińskiego wywołuje wściekłość u Chińczyków, będzie można liczyć na zaostrzenie sytuacji. Tym bardziej, że chwilę przed wietnamskim kongresem Chiny przyjęły nowe prawo, które krystalizowało się przez kilka ostatnich miesięcy, ale teraz już wiemy, jak wygląda, uprawniające Straż Przybrzeżną do otwierania ognia w kilku dokładnie określonych przypadkach, kiedy zagraniczne jednostki, cudzoziemskie jednostki, które zdaniem Chińczyków wtargną na teren, który de facto chiński nie jest zgodnie z prawem międzynarodowym, ale Pekin nic sobie z tego nie robi, możliwość otwierania ognia do, na, do takich jednostek. Wietnam dysponuje takim prawem już od dwa tysiące osiemnastego roku, natomiast Chińczycy ewidentnie przyjęli swoje nowe wraz z nowym otwarciem, sprawdzając Bidena. Coś się wydarzy. Na Morzu Południowochińskim coś się wydarzy. Pytanie co? Całe Morze Południowochińskie, całe to zaognianie sytuacji, o dziwo i tak nie jest wymierzone w Wietnam, ale w to, żeby z powrotem, według Chińczyków, a według całej reszty świata, nie z powrotem, bo nie było mowy o, o, tej, o tej pierwszej sytuacji, żeby przyłączyć Tajwan do też kwestia nazewnictwa, macierzy Chin kontynentalnych, dużych Chin, żeby włączyć Tajwan jako zbuntowaną prowincję dla Pekinu do reszty kraju. Każde słowo tutaj ma znaczenie, każdy ruch polityczny obliczony jest na dalekosiężne konsekwencje. Wszystko, co robią Chińczycy w obrębie Morza Południowochińskiego, prowadzi do tego, żeby mogli swobodnie i spokojnie wziąć Tajwan według nich do siebie z powrotem, według świata zagarnąć bezprawnie coś, co jest podmiotem międzynarodowym i powinno być tak traktowane. Historia jednak pokazuje, że czasem wygląda to tak jak w filmie z Robin Williamsem. Tak jak tam jest cytowany ówczesny prezydent Lyndon Johnson. Jeszcze raz sięgnę do cytatu. Wyraził bowiem prezydent Johnson przekonanie, że sytuacja w Wietnamie pogorszy się, zanim ulegnie polepszeniu. Czy to samo powie prezydent Biden?